Ostatnie minuty na naszym jachcie Leonidas. Sprzątamy, pakujemy się i uciekamy do Aten.
Dobrze, więc droga załoga, bardzo bym Wam chciała podziękować za ten fantastyczny rejs i w zasadzie trekking, rejs o trekking, trekkingo rejs. Bardzo mi się fajnie z Wami pływało, mam nadzieję, że się spotkamy za rok.
Pa, pa! Jesteśmy właśnie na ateńskiej plaży, tuż przed zaczekinowaniem się w naszym hostelu. E, zażywamy ostatnich kąpieli słonecznych, odpoczywamy, pijemy sobie piwo i tak naprawdę to ładujemy baterię, bo już jutro będziemy w Polsce. Wracałyśmy ze sklepu i trafiłyśmy na czytelnię ateńską, która prezentuje się tak. Chcemy się wspiąć na samą górę i zobaczyć, jaki jest widok.
Ooh, ah, oh, oh, ooh, ah, oh, oh. I've been waiting for you, baby. About time you came around. I've been looking for somebody Just like you. We don't need to run, but we love to,
Nasz hostel w Atenach usytuowany jest tutaj mm, w dzielnicy Plaka, która jest jedną z ciekawszych dzielnic, taką bardzo tradycyjną, gdzie znajdują się stare tawerny, sklepy z rzemiosłem. Zaczynamy nasz spacer.
love to. We don't need to hide, but I will with you, with you. Summertime, you're so fine, you're so fine. Summertime, you're so fine, you're all mine. Scrapes and bruises, they won't stop me from rolling down the block.
Tutaj jest prawdziwy kot akropolowy, który siedzi sobie na murku i pięknie pozuje.
We're all dressed up, dirty. Look at how they watch.
A tam jest Akropol, który zwiedzamy za bramki, bo to już chyba nasza tradycja tego wyjazdu.
We won't.
Dziewczyny jeszcze robią zakupy, a ja już chilluję na murku. No więc ja sobie chilluję, patrzę na ludzi w dzielnicy Plaka, która jest w sumie najładniejszą częścią Aten. Jeżeli tutaj będziecie, to właśnie u podnóża Akropolu znajdziecie super restauracje, fajne kawiarnie, dużo sklepów z pamiątkami i taki fajny grecki klimat. Przed chwilą na ulicy dopadły mnie małe Greczynki, które w ramach projektu szkolnego przeprowadzały wywiady z ludźmi dotyczącej tradycji i kultury greckiej. I dostałam w podzięce takie ręcznie robione mydło, które zabieram ze sobą do Polski. W ogóle super inicjatywa. Jesteśmy pod ateńskim parlamentem, gdzie zaraz będzie zmiana wachty, a podczas tej zmiany następuje tradycyjny taniec. Zaraz zobaczycie. Jesteśmy właśnie w greckiej sieciówce Grekos Project. Słyszałam, że to jest bardzo dobre jedzenie, więc wpadłyśmy, zamówiłyśmy i dam wam znać, czy warto.
Które są które? O, spoko.
Thank you. Thank you. Evcharisto.
Nie mam prawa się starać do ponieważ naszej...
Kebab. Jesteśmy właśnie po kolacji w The Grecos Project i powiem wam szczerze, że musicie się tutaj wybrać, jeżeli będziecie potrzebować czegoś na szybko. Kebab, suflaki, pity. Oprócz tego ceny są bardzo rozsądne, kuchnia jest otwarta, więc od razu widać, że to jest wszystko na świeżo.
Tak śmiały.
Fajne wnętrze, fajna muzyka. Było pysznie.
I bardzo dobre jedzenie, naprawdę świetne.
Tak, i to, to jest sieciówka, którą znajdziecie prawdopodobnie w całej Grecji, więc szukajcie tego loga i tam się wybierzcie i tam na pewno będzie pysznie.
Jesteśmy bardzo, bardzo najedzone.
There's grooving to be done. Summertime, you're so fine, you're so fine. Summertime, you're so fine, you're all mine. Summertime, you're so fine, you're so fine. Summertime,
To już koniec tego grecko-rejsowego vloga. Dziękuję Wam za dotrwanie do końca. Mam nadzieję, że Wam się podobało. A jeśli tak, to będę wdzięczna za wszystkie like i subskrypcje. Monia, subskrybujesz mój kanał?
Oczywiście.
<laughs> Dzięki i do zobaczenia w następnym vlogu. Bye!
need to
On jakoś tak dziwnie to robi.
A, nie, nagrywa nas. <laughs>
We don't need to stop, and we won't, and we won't ever. We can turn it up.